Prawie 56 tysięcy propozycji pracy. Tyle ofert pracodawcy z całej Polski zamieścili w drugim kwartale tego roku w serwisie Pracuj.pl. To o 46% więcej niż w tym samym czasie w roku 2009. Z raportu Rynek Pracy Specjalistów wynika, że sytuacja stabilizuje się. Liczba ofert pracy powoli zbliża się do tej, którą w serwisie odnotowano jeszcze przed pierwszymi informacjami o kryzysie gospodarczym.
W chwili obecnej widzimy, że ta liczba ofert pracy, czyli 56 tysięcy ofert, które zostały zamieszczone w drugim kwartale, to można powiedzieć pewna stabilizacja w pierwszym półroczu. Jest to na pewno dużo więcej niż było to w zeszłym roku, więcej o prawie 50%. Jest to, myślę, że dosyć dobry trend, natomiast jeszcze zbyt wcześnie jest mówić o tym, że jest to przełom na rynku pracy. Można powiedzieć, że właściwie firmy, które w zeszłym roku nie zatrudniały pracowników, zostały jednak zmuszone do tego, żeby osoby zatrudniać. No i właśnie to w chwili obecnej robią, natomiast nie jest to jeszcze skala tak masowa jak przed rozpoczęciem spowolnienia gospodarczego kryzysu na świecie.
Blisko 17 tysięcy ofert pochodziło z sektora handel i sprzedaż. Stanowi to około 30% wszystkich zamieszczonych w serwisie ogłoszeń. Drugie miejsce pod względem liczby zamieszczonych ofert zajął sektor finansowy, czyli bankowość, finanse i ubezpieczenia. Ogłoszeń w tej branży było ponad 9 tysięcy.
Większość stanowisk, na które poszukujemy do banków, jest związana z obsługą klienta indywidualnego w większości. Szukamy osób do oddziałów, poszukiwane są osoby do oddziałów, ale też mobilni doradcy, których głównym zadaniem jest aktywna sprzedaż i pozyskiwanie klienta.
Na trzecim miejscu uplasowała się branża budownictwo i nieruchomości. W analizowanym okresie pracodawcy opublikowali prawie 7 tysięcy ofert. Rekordowy przyrost ofert zanotowano w branży transportowej i logistycznej. Ich liczba wzrosła o 16%.
Jest jednak pewien wzrost koniunktury w sensie gospodarczym, ale także są zmiany w firmach wśród operatorów logistycznych, nowe podejścia, nowe inwestycje. Są zmiany też w skali europejskiej postępującej. Ja myślę, że po prostu jest więcej różnego rodzaju zmian, co wpływa na większą mobilność pracowników.
W drugim kwartale pracodawcy najczęściej poszukiwali specjalistów do spraw sprzedaży. Duże zapotrzebowanie jest także na pracowników działu obsługi klienta i call center oraz finansistów i specjalistów IT.
Na pewno branżami, gdzie widzimy, że będzie rosło zapotrzebowanie na pracowników, to jest branża i sektor budowlany. Tutaj widać, że wszelkiego rodzaju projekty związane z infrastrukturą, budową stadionów, dróg powodują, że tego typu firmy, przedsiębiorstwa mają coraz więcej projektów i poszukują pracowników.
Z drugiej strony również widzimy, że i przewidujemy, że coraz więcej firm z branży finansowej będzie zatrudniać nowych pracowników. Ten kryzys w branży finansowej się już skończył, akcja kredytowa prawdopodobnie zostanie uruchomiona i tam rzeczywiście potrzeba osób do tego, żeby obsłużyć wszystkich klientów banków.
Raport informuje także o ofertach pracy zamieszczonych przez zagranicznych pracodawców. Takich ofert z kwartału na kwartał jest coraz mniej. Od kwietnia do czerwca było to tylko 615 propozycji, czyli o 27% mniej niż w pierwszych 3 miesiącach tego roku.